Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Moi drodzy, kochać, jak to łatwo powiedzieć, śpiewał przed laty Piotr Szczepanik. I rzeczywiście tak też jest, bo ileż uczyniono wielkich wyznań miłości, ile par narzeczonych ślubowało sobie wzajemnie miłość. Niezliczone są tomy poezji natchnione miłością. Nie ma chyba poety, który by nie podejmował tego wzniosłego tematu. Ile filmów zostało nakręconych o miłości. Czasem bywa to podziw skierowany ku ukochanej osobie, a czasem dramat zranionego serca, dramat nieodwzajemnionej miłości. Miłość to ponadto w naszych czasach słowo, myślę, niesamowicie wyświechtane, zużyte i często źle pojmowane. W naszym zracjonalizowanym i skomercjalizowanym świecie jest głównie miejsce na rozumienie miłości jako seksu, życie, na biznes, przyjemność i dobrą zabawę, ale nie na miłość przez duże M, o której słyszeliśmy dziś w Ewangelii. A już miłość Boga i bliźniego to często dla wielu rzecz zupełnie obca. Kochać, jak to łatwo powiedzieć, jak to łatwo napisać, jak to łatwo wyśpiewać, a jak trudno po prostu kochać. Dzisiejsza liturgia słowa, dzisiejsza Ewangelia porusza właśnie temat miłości, miłości Boga i bliźniego. W Starym Testamencie Bóg daje swojemu narodowi do wypełnienia wiele praw i przykazań, ale spośród nich najważniejsze jest przykazanie miłości. W pierwszym czytaniu liturgii słowa na niedzielę czytamy słowa Mojżesza skierowane do ludu. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Tekst ten uważany jest za credo narodu wybranego. Nosi nazwę Szema Izrael, czyli Słuchaj Izraelu.
Od pierwszych słów właśnie. Słuchaj Izraelu. Słowa te są fundamentem zarówno judaizmu, jak i chrześcijaństwa. Każdy Żyd odmawiał tę modlitwę 3 razy dziennie, zwracając się w kierunku świątyni jerozolimskiej. Ta modlitwa stanowiła program życiowy. Moi drodzy, rozważając tę dzisiejszą Ewangelię, warto postawić sobie kilka pytań. Czy nasze życie i praca mają jakiś cel i sens? Co w życiu jest najważniejsze? Jak żyć, aby być człowiekiem szczęśliwym, spełnionym? Zresztą, co to jest szczęście i na czym ono polega? Jak i czym należy się kierować w życiu osobistym, rodzinnym, społecznym? Co powinno być normą naszego postępowania? Takie i tym podobne pytania cisnęły i cisną się na usta ludziom wszystkich pokoleń. Uczony w piśmie, o którym opowiada dzisiejsza Ewangelia, również szukał odpowiedzi na dręczące go pytania. Czuł się bowiem zagubiony w tym gąszczu 365 zakazów i 248 nakazów obowiązujących każdego Izraelitę. Dlatego zbliżył się do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jedyny, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Moi drodzy, pierwsze jest słuchaj. My dzisiaj mamy kłopoty ze słuchaniem. Nie potrafimy słuchać siebie nawzajem, a co dopiero słuchać Boga, który przemawia w ciszy. Kiedyś byłem na rekolekcjach kapłańskich w jednym z domów rekolekcyjnych i tam na tabliczce na każdym piętrze było wywieszone takie hasło: zachowaj milczenie, Bóg przemawia w ciszy. Żeby usłyszeć Boga, żeby usłyszeć, co do nas chce powiedzieć, trzeba umieć zamilknąć, a w naszych rozkrzyczanych czasach nie jest to dzisiaj takie proste. Zadajmy sobie kolejne pytanie. Na jakiej zasadzie człowiek dochodzi do swojej pełni, dzięki czemu może się potwierdzić jako człowiek, dzięki czemu może się w pełni rozwinąć. Na jakiej drodze życia odkrywa najpełniej prawdziwy świat wartości i jaki jest fundament ostateczny tych wartości. Każdy z nas, drodzy, którzy wyznajemy wiarę w Chrystusa, kto na serio bierze Jego Ewangelię, dość łatwo znajduje odpowiedź. Człowiek odnajduje pełnię człowieczeństwa w miłości przez miłość. Ale czy ludzie dzisiaj wierzą jeszcze w miłość? Owszem, tęsknią za miłością, mówią o niej wiele, tak jak mówiłem, piszą wiersze, kręcą filmy, śpiewają o niej piosenki, jednakże wielu już w miłość nie wierzy.
Czyż nie widać, jak wielu ludzi uwierzyło w siłę i przemoc, jak wielu uznaje walkę o swoją pozycję pośród innych za nieuniknioną i konieczną? Jeszcze inni zamknęli się w skorupie swojego egoizmu, nie są zdolni do otwarcia się na innych ludzi. Ważniejsza niż miłość jest dla nich własna korzyść, choćby za cenę niesprawiedliwego traktowania drugiego człowieka. Czyż można się dziwić, że dla tego typu ludzi chrześcijaństwo jako religia miłości i pokoju może się wydawać taką zbroją niepewną, dobrą jedynie dla ludzi słabych, dla frajerów, dla nieprzystosowanych do życia? Nawet nam, wyznawcom Chrystusa, którzy chodzimy do kościoła, staramy się żyć po chrześcijańsku, przydarza się wątpić, czy można naprawdę żyć na miarę przykazania miłości. Przecież widzimy, że łatwiej jest w życiu tym, którzy potrafią rozpychać się łokciami, którzy nie liczą się z innymi ludźmi. Przecież widzimy, jak ludzie cwaniactwem i sprytem, a także przemocą zdobywają to, co my chcielibyśmy osiągnąć na drodze cierpliwej miłości. Moi drodzy, nie zazdrośćmy tym ludziom, którzy pozbawieni są miłości i nie są zdolni do miłości. Nawet jeśli odnoszą zwycięstwo, to jest to zawsze zwycięstwo pozorne. To jednak przegrywa ich człowieczeństwo. Ono w nich po prostu usycha przy samym korzeniu, bo człowiek nie może żyć bez miłości. Nie pozwólmy, by te pozorne zwycięstwa ludzi uzbrojonych w siłę i przemoc speszyły nas, byśmy przestali wierzyć w miłość, którą jest sam Bóg i w której On nam pozwala uczestniczyć. Moi drodzy, nasza wiara w miłość, najpierw w miłość Boga do nas, a następnie w nasze powołanie do miłości, nie może więc nigdy zakończyć się tylko na deklaracji słownej. Trzeba miłość wyznawać, owszem, także słowami, przecież taki sens względem Boga ma modlitwa, ale miłość nie może ograniczyć się tylko do samych słów, choćby były one bardzo piękne i podniosłe. Trzeba, żeby za słowami poszło nasze życie, nasze czyny. Trzeba wciąż przypominać sobie słowa świętego Pawła Apostoła. Wszystkie wasze sprawy niech dokonują się w miłości. I warto sobie przypominać i cytować z listu świętego Pawła, pierwszego listu do Koryntian z 13 rozdziału, hymn o miłości. Choćbym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Przeczytajmy sobie, drodzy, ten hymn, pamiętajmy o nim, a wtedy nasze życie nigdy nie straci celu i sensu. Amen.